Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku sobotniego gadania od rzeczy. Na start mam wrażenie, że powinienem zrobić o tak. Powinno być ok. Dobra. Co mogę powiedzieć dzisiaj? Po pierwsze, te odcinki, które widzieliście w tym tygodniu, nie były nagrane takie, jak mówiłem, że wtorek, że w niedzielę nagrywam i przez cały tydzień potem się pokazują. Tylko one były nagrane we wtorek. Czyli w dzień, w którym wychodziło Neverwinter. Bo po prostu w niedzielę wróciłem z rekonstrukcji historycznych. Swoją drogą wszystkie rzeczy mi przemokły przez liczne deszcze. Podchorowany jestem lekko. <clears throat> Ale dobrze się bawiłem, było super. Wreszcie można było w ogóle zrobić wyjazd normalnie. Bo wcześniej nie było takiej opcji w związku z wiadomą sprawą dookoła. Myślę, że wszyscy wiedzą, o co mi chodzi. Ale jeśli ktoś by chciał w ogóle posłuchać o rekonstrukcjach, to zadawajcie pytania, bo ciężko mi tak mówić bez żadnych przygotowań ani nic. Przynajmniej ja nie mogę znaleźć nic takiego. O, super, jest swadiański piechociarz, moja ulubiona jednostka, jaką mogę grać. I tak, jestem zmorem kawalerii. Kto wie, o co chodzi, ten wie. Patrząc na set, jaki wybrałem. Ale. O, widzę, że... Dobra. O, jestem. W każdym razie. Na rekonstrukcjach się dobrze bawiłem. Cały weekend był udany moim zdaniem. Gdyby nie oczywiście pogoda, ale wiadomo, z tym się nic nie dało zrobić raczej. Przynajmniej ja nic nie mogłem zrobić.
Co mogę jeszcze powiedzieć? Ciężko mi, bo nie mam żadnych pytań ani rozpiski, co bym mógł mówić. Ale wiem, jaką grę już będę nagrywał po tym, po Etherlord, bo jesteśmy tak w 1/3 Etherlordsów. I biorąc pod uwagę, że 1/3 Etherlords jest za nami, biorąc pod uwagę, że właśnie 1/3 Etherlordsów jest za nami już, to podjąłem decyzję, jaką serię kolejną będę nagrywał. Będzie to ten Bound by Flame. Jest to taki RPG dość tani, dlatego uważam, że jest wart swej ceny. Gdyby był droższy, to przy stopniu dopracowania, jaki ma, mam tu na myśli mechaniki, które wydają się często porzucone na pewnym etapie produkcji. Gdyby był droższy, po prostu by się nie opłacało moim zdaniem w tej cenie go zakupić. Ale tak to jest naprawdę świetna gra, jeśli macie dość niski budżet, bo tam około 20 paru złotych to kosztuje. Do tego to jest RPG na parę godzin rozgrywki co najmniej. Jeśli widzicie, że mam duże lagi, to chodzi o to, że ja nagrywam i jednocześnie wrzucam Etherlords na czwartek, ale nagrywam we wtorek. Po prostu premierę ustawiłem na czwartek. I w każdym razie będzie to RPG na paręnaście odcinków co najmniej. Myślę, że będziemy się dobrze bawić, ale nie będę mógł czytać dialogów, bo postacie będą mówiły i będą znikały dialogi, nim zdążę je przeczytać. Co mogę jeszcze powiedzieć? Naprawdę ciężko mi się wypowiedzieć, jeśli cały czas po pierwsze skupiam się na rozgrywce, a po drugie no, nie wiem, co powiedzieć w zasadzie, bo nie przygotowałem się, nie miałem pytań, nie wiem, co byście chcieli usłyszeć, jakie opinie, nie wiem.
Generalnie, co byście chcieli usłyszeć? O, Królestwo Rodoków zdobywa zamek. Dobra. Jeśli chodzi o Etherlords, w kolejnym odcinku najprawdopodobniej kończymy czwarty rozdział kampanii Vitalitów i przechodzimy do kampanii Syntetów, która też ma 4 rozdziały i po niej jest jeszcze ostatni, ale nie będę mówił, kim będziemy grać. Kto wie, ten wie i niech się nie chwali w komentarzach, żeby nie spoilerować innym. Co dalej? Zapraszam w ogóle na Discorda. Regularnie staram się wrzucać informacje o tym, jaki będziemy mieć, jaki będzie odcinek niedługo. Oprócz tego przepraszam, ale się muszę skupić chwilę. Teraz tak, co chciałem powiedzieć. Oczywiście będę nagrywał także po prostu za Etherlords w planie tego, co będzie nagrywane, będę dawał zamiast Etherlordsów te Bound by Flame, bo jak już skończymy jak ja skończę ogrywać jak ja skończę ogrywać Etherlordsy, to wtedy po prostu będzie nowa seria na kanale. Dobra. Przepraszam, że urywam zdania w środku, ale chcę się skupić na rozgrywce i nie wyjść na kompletne beztalencie w tej grze. O, headshot wleciał. I nie spodziewałem się headshota.
Tak samo jak tego no może topornika za plecami się jakoś nie zdziwiłem, że miałem. Ale headshota się w ogóle nie spodziewałem. Dobra. Jeśli chodzi o Warbanda, to Warbanda raczej nie będę nagrywał w najbliższym czasie. Choć nie wykluczam, że generalnie będę go nagrywał kiedyś. Dalej. Jeśli chodzi o wyjazd, byliśmy pod miejscowością Oborniki pod Poznaniem. Wszystko było zorganizowane tak, żeby było legalne, więc co mogę powiedzieć? Dobrze się bawiliśmy, udało się wszystko zrobić tak, żeby było po prostu dobrze. Organizatorzy się świetnie spisali, że udało im się zorganizować w ogóle ten wyjazd. Podziwiam, że w takich czasach się to udało. Zmieniamy się w kusznika teraz, bo widzę, że z tym cienko u nas. Ale jeszcze zmienię wyposażenie temu kusznikowi. Ale na wyjeździe właśnie podchorowałem się trochę przez to, że no padało, moje rzeczy przemokły. Nie mogłem nic z tym w zasadzie zrobić przez cały wyjazd. Dopiero teraz w domu na przykład, bo ja rekonstruuję wczesne średniowiecze, to udało mi się przeszywanicę wyszorować. Szorowałem końcówką od miotły, szczotką ryżową dokładnie. Przynajmniej tak mama mówiła, że to się nazywa. Wyszorowałem całą przeszywanicę dość dokładnie. Swoją drogą po nasiąknięciu wodą wełna waży multum. Z tego co zauważyłem.
Co jeszcze? Ciągle mi wylatuje z głowy, co chciałem powiedzieć. A jeśli chodzi o moje życie, no to jestem po maturach. Chyba zdane wszystko. Mam nadzieję przynajmniej taką. Co jeszcze mogę powiedzieć? Szukam pracy od jakiegoś czasu. Myślę, że będę miał niedługo. Co mogę jeszcze powiedzieć? Ciężko mi się wypowiedzieć o czymkolwiek teraz bez posiadania jakichś pytań, na które miałbym odpowiadać, więc ten odcinek może być trochę krótszy. Właśnie przez brak pytań, typowo. Co więcej mogę powiedzieć? No, poza tym, że widzicie, jak potrafię pięknie grać, jestem genialnym zawodnikiem, polecam się na przyszłość. Wolę Team Deathmatcha, bo tam mogę się z włócznią na kawalerię zostawiać normalnie. Nie to co tutaj.
Co jeszcze? Świetne uchylenie, dobrze, że go widziałem wcześniej. No, oczywiście, że go widziałem. Wcale nie tak, że to był przypadek. Dobra. Chyba jednak wybiorę sobie piechociarza znowu. Wracamy do mojej kochanej wzmacnianej piki, ciężkiego, długiego miecza i najlepszej tarczy. Rzutek nie biorę, bo nie potrafię grać bronią dystansową na multiplayer. Przynajmniej w oblężeniach. Dobra. Jeśli chodzi o... O czym ja mogę w ogóle opowiadać? A prywatnie sobie gram teraz głównie w Fishing Planet, które było podkładką do poprzedniego sobotniego gadania od rzeczy. Wtedy co ryby łowiłem. Co jeszcze mogę powiedzieć? Ciężko mi w ogóle się wypowiadać bez tych pytań, jak nie gram w grę, które mógłbym komentować, zwłaszcza, że to ma być blog to dzisiaj. A wolę odpowiadać na wasze pytania niż samemu coś wymyślać.
Tak się zatrzymuje kawalerię, jakby ktoś się zastanawiał w tej grze. Jeden cios i myślę, że on będzie już się bał do włóczni podchodzić. W każdym razie to będzie chyba na tyle w tym odcinku, gdyż nie mam pojęcia, co bym mógł jeszcze dodać. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku sobotniego gadania od rzeczy. Trzymajcie się i cześć. Którym to się wyłączało nagrywanie? Chyba tym.